No, jedzonko już przygotowane dla kotków. Zawsze te miseczki, do których wlewamy mleczko, zalewamy najpierw gorącą wodą, żeby się nagrzały, a później wlewamy tam mleczko. W ten sposób mają ciepłe mleczko. No, na zewnątrz jest aktualnie, nie wiem czy widać, minus 15. Kotki się schowały. Trzeba iść się nakarmić. No, to była najgorsza noc. Najzimniejsza jak dotychczas. Ponowne mają już być trochę cieplejsze, powyżej 10 stopni. Minus oczywiście. <clears throat> Miejmy nadzieję, że już nie wróci ten mróz, że to już końcówka w tym roku. No, nie było to za przyjemne. Proszę, jak im się karton spodobał. Nawet mama wyszła. Zawsze inaczej, jak na śniegu, nie?
No, mama jak córunie ładnie liże. No, ale fajnie. A Sander, król na tronie siedzi. No, tam jest. Król podwórka.
Słoneczko powędrowało już. Krótko przed zachodem mamy. Kotki teraz się z tamtej strony górki bawią. Co ten Sander odpieprza?
No tak Wam powiem, że dzisiaj nas trochę zasypało. Jest niedziela. Na minusie chyba 3. Kurde, nie. 1. No i Radek idzie nakarmić koty. No zobaczcie. <laughs> Trochę nasypało. <clears throat> No, a zaraz musimy iść jeszcze wystawić śmieci, bo jutro mają odebrać. Także będzie trzeba iść pod wiatr i pod śnieg, bo śnieg jeszcze pruszy, ale wieje też do tego. Także no nieciekawa sytuacja, dlatego też nie pojechaliśmy do Włocławka, bo byśmy rano stąd nie wyjechali. Trzeba by najpierw odśnieżać. <clears throat> No jeszcze w tym wietrze, no to zdrowie ważniejsze. No i ja Wam ostatnio pokazałam jedną, to Wam jeszcze tą drugą pokażę lampę, którą mam na sprzedaż, bo zapomniałam w ogóle o niej. Tak. Jest to ta lampa naftowa. <clears throat> Ona jest dość spora. Myślę, że z 50 cm, 40 z lufą. To ma spokojnie. Tutaj się wlewa naftę. Także tak ona wygląda. Jakby ktoś chciał, to proszę się zgłosić. Jest bardzo ładna. Radek robi ścieżki łopatą. No.
Pani Kasia raz mówiła, że mamy zrobić dwa pasy, żeby się nie... <laughs> żeby się z kotami móc minąć. No, pozdrawiamy panią Kasię. No i tak dzisiaj musimy ponownie do pieca nasypać peletu. Jest dzisiaj niedziela. Hydraulik był u nas 3 dni temu, czy 2 dni temu?
Hydraulik był i troszeczkę ustawił płomień wyżej.
2 dni temu, no.
Silniejszy płomień teraz mamy, bo było ustawione z 2 miesiące temu, albo i lepiej, jak jeszcze było dosyć ciepło.
No.
No niestety dopiero teraz nam ustawił trochę wyższy ten płomień. Tu prawie 4 worki idą na dzień, także taka sytuacja. Prawie 100 zł. No 100 zł dziennie idzie na ogrzewanie.
Oj, tylko nie spal kamery.
No daleko.
<laughs> Także tak, teraz dosypiemy. Temperaturę na grzejniki, jaka dochodzi woda, jest 54 stopnie. Także tak to wygląda.
Nie wiem, czy to widać.
Tak to jest. No.
Także sypiemy, sypiemy, sypiemy.
Dobra.
Tu się już nam kończy. Trzeba znów zamówić 1000.
Marcin nam przywiózł pelet 31 grudnia.
Tak, 31 dostaliśmy tonę. Dziś jest 11?
Tak.
No i tyle zostało. 1600 za tonę. Takie pytanko do Was. Jeżeli macie też taki piec na pelet, ile wasz piec pali? Tak z ciekawości. Teraz, jak jest tak zimno. Też coś w tych okolicach? 3,5, 4 worka? Czy mniej? No i co jeszcze chciałem się Was spytać. Macie jakieś doświadczenia z tym peletem granulat?
Granul.
Granul się nazywa? Albo z tym Naturkraft. Przedtem cały czas używaliśmy tego Naturkraft. Ja tam dużej różnicy nie widzę.
Czy macie jakieś doświadczenia? Czy to jest dobry pelet, czy nie? Bo to jest nasz pierwszy piec na pelet, jaki w ogóle posiadamy. Już kupiliśmy to siedlisko razem z tym piecem. Widzicie, rok produkcji.
Ten pies tu stoi od 2022 roku, od sierpnia.
Tak, rok produkcji jest 22. On jest od, no prawie 2023, tak? Pierwszy sezon był.
No.
20, no, także 2023, no.
22, 23. Przełom, nie?
Także ile on ma tam dopiero, to jest trzecia zima, tak?
No.
No, to jest naprawdę nie stary piec. Nowiutki, no.
Całe stado saranek stoi. No nie wiem, ile jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13. Minus 15 jest na dworze.
14 ja naliczyłem.
Ptaszek sobie siedzi. Strasznie jest zimno.
One tu mają dobrze te sarenki, nie? Nikt do nich tu nie strzela.
No.
Cisza, spokój.
Jest strasznie zimno.
Dziś rano stały tu za świerkami, wyjadały sobie trawkę.
Tutaj no. No i tak, kochani, tak jak nam proponowaliście w komentarzach, tak zakupiliśmy tą maść żywokostową. Radek się już posmarował tym. Także zobaczymy, czy to w ogóle będzie
Ładnie pachnie.
zdawało egzamin. Radek mówi, że to ładnie pachnie. Nawet nie wiem, co tutaj jest w środku. No zobaczymy. Mamy nadzieję, że coś to da. Czytałam, że to jest dobre też na opuchnięcia, że bardzo szybko schodzą opuchlizny właśnie. I takie różne rzeczy.
Niedawno wróciliśmy z zakupów. Kupiliśmy tu taką fajną folię. Nieco większą jak ostatnio. Tamta była trochę za mała. I nam ją całą rozerwało. No generalnie te folie długo nie trzymają. No ale ostatniej nocy dużo śniegu spadło, chyba z 25 cm. No i z rana muszę pochwalić gminę. Odśnieżyli nam tu ładnie całą drogę tą. Ten cały kawałek tam jest gminny. Wszystko odśnieżone i nie tylko, bo odśnieżyli nam również ten kawałek od kamienia tu pod sam dom. Czego nie muszą robić. No więc chciałem podziękować temu, kto tu odśnieżał. Dziękujemy bardzo. Bardzo miło z pana strony. O, w końcu słoneczko wyszło. Od razu inaczej. Wszystko wygląda, uspokoiło się, wiatr już nie wieje. Śnieg nie pada. Nie jest też już tak zimno. Mamy około 0 stopni. Chciałem wam tylko podejść tu, pokazać. Wow, jakie wielkie te słońce jest. Jak ładnie odśnieżyli. Proszę bardzo. Ślicznie. Także gmina Lipno Muszę pochwalić. Ostatnio tak dużo śniegu spadło, to też przyjechali, odśnieżyli ładnie. Super. No i dziś był też termin na odbiór śmieci. Tu położyliśmy śmieci wczoraj wieczorem jeszcze rano elegancko odebrali. Wszystko w terminie, także naprawdę muszę powiedzieć, że mają to w takich ciężkich warunkach ładnie ogarnięte, dobrze zorganizowane wszystko. Pozdrawiamy wszystkich pracowników, którzy nas oglądają w gminie Lipno i przy okazji życzę wszystkiego dobrego w nowym roku. Ależ tu jest pięknie. Ten wiatr tak ładnie zawiał ten śnieg. Wow. Aha, pieski od sąsiadki szczekają, a Spotty do nich pobiegł. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Oj, muszę po niego iść. Musiałem pobiec po niego, bo był w kierunku już do tych piesków od Iwonki. Mi się wydaje, że Sonia to jest jedna z tych suczek od sąsiadki Iwonki, ma cieczkę, bo on coś szaleje ostatnio i co chwilę chce wyjść. I tam liże po nich. O, proszę, jak mu nohal chodzi. Nie wolno! Już do domu! Trzeba uważać na niego, bo nie wiem, jakby zareagował ten samiec. Też ma co prawda 15 lat, ale już się raz czapnęły razem. Dlatego nie chcę ryzykować. Oj, nie mogę się napatrzeć na ten zachód. One tam szczekają z tyłu. Tofik chyba. On jest nieco większy od Spotiego. Myślę, że Spotty by nie miał za dużo szans z nim. Też jeszcze jest w dobrej formie. Ma 15 lat, ale nie wygląda na tyle. I są dwie suczki. Sonia. Nie wolno tam chodzić, ty. Niegrzeczny.
Sonia i Dyzia. Dyzia jest matką od Soni. Więc to jest rodzinka. Ojciec, matka i córka. Już pokazywaliśmy na jakichś tam filmikach, jak nas zawsze witają. Bramę robią, musimy się zatrzymać i im dać coś do żarcia. Znaczy nie musimy, no. Takie przyzwyczailiśmy. Wiadomo, zwierzęta się szybko przyzwyczają do czegoś takiego. No, Tofik woła Spotiego. Chodź, chodź, pokażę ci granicę. No, ten by przyszedł. Zaspy wyższy od Spotiego.